Łe! Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Wczoraj miał być nagrany, ale się nie udało. Yy, dzisiaj jesteśmy na serwerze Wschodnia Polska Roleplay. Yy, robimy rewanż na Krzysiu.
Pozdrawiam.
Proszę się przywitać. Witam, witam.
E, cześć, pozdrawiam Krzyśka, cześć.
Tak, witam.
Dobry D N.
Tak, komputer wybucha, jak się patrzy na miasto oczywiście. Yy, dzisiaj jest odcinek, gdzie będziemy wmawiać ludziom, że mają schizofrenię.
<laughs>
Nie, że oni mają schizofrenię.
No tak, no mówię. Dobra, wsiadaj.
Powiedzieli, że my mamy.
No nie.
No tak.
No dobra, bo... No i dobra. Trzeba się patrzeć w dół oczywiście, bo optymalizacja potężna.
Dobra. Mała Betty wyrusza.
U nas też za niedługo będzie podobnie.
Ale wczoraj był ciekawszy film. Tylko się nie uda.
No nie! A do. Do, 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 do.
Kurde.
Rzadkie skille pokazujemy. Patrz teraz. Najwyżej się wytnie, najwyżej się wytnie.
No to, to policja i poli... I poli... Mm.
Gdzie policja?
No tak chciałem, żeby policja nagle wyje... Tutaj nie można. Nie, ja pierd...
Ej! Shadow, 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 shadow.
Ej, bo tam policja stoi.
Pa, pa, pas do tyłu, pas do tyłu.
<laughs> Co?
Pas na, gal- pas na galerię.
No, patrzę.
Nie, nie. <laughs>
Co żeś zrobił? Przypominam, że Krzysiu będzie to oglądał raczej.
Ale mini.
Ale dobra, w sumie nie zrobię, że za fake driving to jest offroadowy pojazd.
Dobra tam. No tak.
Co się wydarzyło? Jedziemy. Wczoraj oczywiście krytykowaliśmy trochę serwer, ale na szczęście się nie udało.
Dzisiaj też się to będzie, dzisiaj też będzie, ale mniejsze.
A, właśnie, jedziemy w te same miejsca, będziemy komentować.
A, to dzisiaj jeszcze więcej jest tego.
Jest więcej?
No.
Łe, Krzysiu. Chyba nie nadążysz z tymi obniżkami cen dla administracji. Dobra, już widać tą pierwszą z powrotem. O, co się popisałeś, chłopie. No i wjechał w śmieciarkę, nie? Krzysiu, no zobacz, patrz. No trzeba równo zrobić oczywiście. No i zostawił mnie. Śmieciarkę mi zabrał.
Musiałem. No, kto tu komu śmieciarkę zabrał? Przypominam, że to ty nie masz prawa jazdy.
Ja mam.
Ale cicho tam.
Dobra, hal.
Dobra, jedziemy w to drugie miejsce. Albo to awaryjek nie ma.
Ja mam, ja mam dla ciebie już takie miejsce, gdzie... Gdzie... Yy, gdzie...
Tu w prawo, tu w prawo.
Wiem, wiem, prawo. No co się popisałeś tym zakrętem, powiem ci.
No.
Ty wcale nie le... No i bombo klat, nie?
Dobra, nic nie było, spokojnie. Eee, no, Krzysiu, tak. A co to za zlot jakiś nielegalny?
Nie, tutaj oddawali krew, krew chwilę temu.
A, no to my też pojedziemy.
Wie.
Znaczy, bo serwer.
Da.
Ej, bo minęliśmy chyba to miejsce już.
No Boże.
Nie, jeszcze nie, chyba.
Nie?
Tutaj, tutaj, te znaki.
Tutaj, tutaj. O, pa, pa, jaki znak doskonały.
No właśnie miałem to powiedzieć. Właśnie to o tym ci mówiłem, Paul.
A, faktycznie.
Dobra.
Nie walnąłem się.
Mi się tam nic nie stało.
Zobaczcie na tym. Ej, ale fajny znak. Da się go, a nie da się go podnieść. Dobra, wysiąść, idziemy w kolejne miejsce.
Chyba tu, tutaj to było, tutaj to, tutaj o, prosto i w lewo.
Tutaj.
Nie było gdzieś indziej?
Nie, tu prosto i w lewo.
Było skrzyżowanie. A to dobra. A trzeba przyznać, fajnie to wygląda. Trzeba przyznać, fajnie to wygląda, Krzysiu, te budynki.
O, tutaj o, tutaj o, tutaj o.
O dobra, już idziemy. Musi się rozgrzać silnik na pewno. Ty, a ty żyjesz, kosiara?
Tak żyje.
Aha.
No, jakoś tam grzeje.
Ty, jak zobaczył te skille, to już nie żyje.
<clears throat>
Ale lag by coś coś zrespił chyba.
<laughs> No Krzysiu, so swoje.
U!
Uuu.
Pa, pa, ale, ale równe, ale równe.
Krzysiu.
A to już, to już nie jest pier-,
No i znowu bierze pojazd, nie?
to już nie jest pierwszy raz, nie? Takie.
Ale Krzysiowi pomagamy. Bo teraz będzie wiedział, gdzie są jakieś błędy.
A to jeszcze tu, tutaj w prawo pojedź. O, tutaj pa, tu miga trochę. Ale dobra, mniejsza z tym.
Dobra.
To tam na tych.
Co to pogotowie przyjechał? To chyba po nas. Chyba po kosiarkę.
Nos.
No ty kur...
Lag był!
<laughs>
Krzysiu znaczy! Krzysiu znaczy, że był lag.
Aż ktoś zdech. Jedź!
Ej, w ogóle ten Miłosz, co jest za, teraz za twoim Fordem, to nie wiem, on robi
Wiem, on, on skakuje po autach.
odcinki tam.
No, on wpada pod samochody, ja mam wszystko klipowane, to tam wiesz.
No właśnie.
Wpada pod samochody i po...
Ja mam też sklipowane, że tak naprawdę we mnie nie wjechałeś. Był lag. Bo, bo mówię. Ale lag znowu był! To nie lepiej.
No bo Krzysiu swoje craftery, ambulansy P białe są.
Tutaj w lewo, tu w lewo.
W lewo?
Bo tu, no, bo tu też są błędy.
A, tam jest ta moja ulubiona uliczka, ta?
Ty w ogóle, słuchaj.
Słucham.
Trochę twarde to masz zawieszenie.
Pięknie to zrobił. Oj, w ogóle, jak byłem na tym, jak,
Jak byłeś na tym.
jak byłem na oddawaniu krwi, tam w tym szpitalu, nie, to Krzysiek,
Poczekajcie! Muszę coś... Dobra, wracamy. Tam był lek lekka wycinka.
no, no to
No.
wracając, nie, ja byłem na tym y, pobieraniu krwi w tym tam szpitalu całym, nie, i Krzysiek y, do mnie mówi, nie, me, z, y, u, y, me dziwnie się uśmiecha i zakłada rękawiczki.
O, tutaj. O, tu.
I już taka, takie pierwsze przemyślenia bardzo niefajne i niemiłe.
Tu widzisz? Widzisz to, Shadow?
No, widzę.
Co, co, co on robi?
No.
Siadaj, kosiara.
Ła. Ty jedź.
Pa, hopy, jaki ten, launch control.
<laughs>
Kontrola lunchu. Jest L P G, jest L P E.
Ja bym kosiara nie ryzykował tak życiem.
Zaraz ci C K dam.
Dobra, nie, ja się, ja się boję, ja się boję.
Nie bój się, człowieku, jestem rajdowcem.
No to mówiłem, żebyś do mnie wsiadł.
Jestem człowieku wrocławskim rajdowcem.
No. <laughs>
Łe!
A to ja na Wrocławiu yy, jadę trzy
Przecież oni zobaczą.
Patrz, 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 patrz!
paki przez dziurawą drogę.
To jest ten schizofrenik, nie? Pozdrawiamy Miłosza.
No przecież jak policja zobaczy, że ja stoję na stopce, a Shadow kieruje, to przecież... A, ale dobra, wyrobiłem sobie...
No to bez L P G T i dziewczyna z krótkimi włosami.
Hej, tu Peter. A coś tam się dzieje, jedziemy tam. Oho, chyba trójkąt, to znak dla nas chyba.
<laughs> Dobra, zrobiłem sobie
O kurde.
Łe, nie zmieszczę się,
Ale
licencję na to.
nie zmieszczę się.
mocno.
Co za... Co za... Nie no, co za...
Poczekaj, pomożemy mu.
No.
Witam. Ue, coś jedzie, coś jedzie. A jednak nie. No, no. Dobra. Sorry, no poli... A. Dobra, bierzemy kółko.
<laughs>
Bierzemy i powiemy... My śmieci zbieramy. No stój!
No.
Dobra, tylko weź to zrób, bo ja nie ogarniam tego. Masz, chodź.
A bo ja...
Policja przyjechała, policja!
Nie. O kur... O kur... O kur...
Jak ktoś ma schizofrenię.
Nie.
Dobra, u Krzysia załatwione, wszystko będzie. To się to wytnie. Krzysiu, bardzo cię pozdrawiamy serdecznie.
Oczywiście. Wszystko jest robione pod
Poli...
Patrz, no oni na, nawet nas nie zatrzymują, widzą, że my jedziemy pięknie.
kątem.
Stop, gdzie?
No a jak mamy przejechać?
Tak, i zaraz będzie pitu pitu.
Jak mamy przejechać, powiedz mi? Łe, jednak chyba nie mogliśmy tak przejechać.
Tak, tak. Bierze cię, bierze cię na bok.
Nie bierze mnie, tylko tak. Dobra, to jest. Pociąg jedzie, uważaj.
Gdzie?
Gdzie?
Ja.
Aha.
A, no ta.
Ten się nie boi, ten się nie boi! Ja też się nie boję. Dobra. Yy, wszystko git jest ogólnie. Zwiedzałem mapę sobie.
Dobra, trzeba, trzeba pokazać zajezdnię kolejową, która została podwalona z jednej mapy.
Ale poczekaj, najpierw trzeba gdzieś z graczami ten zrobić interakcję, kumasz, pokazać tutaj pociąg.
A to tutaj jest ten, przy M P K. Nie, nie na M P K.
O, jedzie coś, na czołówę!
Nie, nie!
Żartuję.
Ale to był taki refleks, nie martw się. Okazanie refleksu.
Gdzie wy pojechaliście?
To policja stoi.
<laughs> Wracaj się tam.
Idziemy pięknie, nie nie zatrzyma. Masz to. To jest znowu ten Miłosz, nie? On już planuje zamachy. Ja go znam.
Zamachowiec jeden. T S A się urwał.
Ja. No nie gadaj. Tymi toksykami? To karetką, nie policja zatrzymaj.
<laughs>
Pierwsza akcja to była schizofrenia. Czemu tu na budce jedziesz?
No bo to są tory. Po torach jak jedziesz, to cię często gęsto wybija.
A dobra.
Dobra.
Nie. Się chyba wystraszyłeś.
A, nie wywaliłem się tym razem.
Wasze umiejętności w jeździe to po prostu zabija mnie to.
Kur...
Dobra, to, to nie była moja wina.
Wyhamował.
To nie była moja wina.
Nie, to, to na Bluetooth było, to na Bluetooth było.
No właśnie, to był Wojt.
Bo ja, ja mam sklipowane, że...
Czemu to sklipowane? To był Wojt.
Ja pier...
Ej, ale laga miałem.
<laughs>
I to było na Bluetooth. Fajne działki.
Krzyżosław Spawnet. Krzyżosław, Krzyż, Krzyż,
Heh, na pewno więcej niż na Wrocławiu ich tu jest.
No, coś w tym jest.
Krzyżosław Spawnet, Rudy Gnój.
No i dobra! Zobacz! Krzysiu, to zobaczysz! Zobaczysz, jak ci twoi gracze okazują poziom.
No właśnie.
Ale ja laga dostałem, bo respili tego
Odezwał się.
A no faktycznie, a faktycznie działkę zrobili, dobra.
działkę. Dwa i pół koła bliku.
Czemu ta działka tyle brików, o co chodzi?
No. No.
Admin. On może wszystko.
Pozdrawiamy Redsana.
No, Redstone Sigma.
No.
To z niego bym, gdyby nie on, to bym nie miał tego Forda. Znaczy, w sumie to przez to, że C K bym dostał, ale...
A ty widzisz znaki, człowieku?
No ja pi...
Czy... A dobra, nic się nie stało. To git. Ale znaki często widzę.
Problem jest taki, że nie widziałem, bo ty jechałeś, grubasie.
Ej no, i ten, i ten Shadow, nie? No, Krzysiu zobaczy, jakich ma ludzi na serwerze.
I to ten Shadow.
Bla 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 bla
Ale ja przecież normalnie jeżdżę.
Powiedział,
bla.
Tylko ty we mnie wjeżdżasz chwilę.
powiedział to Shadow bez prawa jazdy, który mi zapierdzielił śmieciarkę.
Ale ja mam prawo jazdy.
Ale na Wrocławiu.
Nie.
No tu
No właśnie.
A to nie, a to nie przychodzi z Wrocławia?
uchodźcy.
Nie.
Nie no, przechodzi.
No jak przecież się dogadywaliśmy.
Kurde, to mocny majątek bym tu miał, ci powiem.
Mój Mercedes też się przychodzi. A Mercedes normalnie człowieku.
Dawaj wyścigi bus pasem.
No dobra.
Nie, policja, policja! A, bo dobra.
Palić tą policję.
Ej, nie, nie, nie.
O kurwa.
Łe!
Dobra, przecież on... O co tu chodzi w ogóle? Ej, ale on we mnie nie wjechał. Mam pomysł.
Miłość samobójca.
Shadow, co ty robisz? Co ty robisz? Shadow, nie, Shadow, nie. To, to, to ty byłeś.
<laughs> Dobra, ale nic się nie stało przecież chyba.
Ej, ale to ja im na czołówę jechałem.
No właśnie. Oni się rozwali... Ej, rozwaliła się karetka!
Gdzie to?
Ej, dobra, bo Krzysiu nas zabije za to.
O, screeny z R P, czekaj.
Ej, ale przecież to...
A, nie ma.
Ale przecież to ty na czołówę do nich jechałeś. To oni w nas chcieli wjechać, bo to w nas chcieli odbić.
Ale...
Krzysiu zobaczy, że to nie moja wina była. To była wina Forda i oni...
No właśnie.
W sumie to ty jechałeś, to ty w nas chciałeś odbić. Zobaczysz sobie na nagraniu, człowiek.
No właśnie, w ogóle, w ogóle to pół jechał na czołówę, pół śmieci.
Ale kto chciał odbić? No dosłownie to on odbił.
Nie, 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 ty
Ja tam tylko wyścigi robiłem, patrzyłem się na was, patrzę, a tam karetka z przodu i takie ja pier...
Ja tam tylko wymijałem, a ten we mnie jechał. Patrz, to Miłosz chyba.
ty z nim na czołówkę jechałeś. Także... Cio. O nie, Miłosz, schizofrenik.
Nie ufaj. Jedź dalej. Tam coś się dzieje chyba.
Dobra, jedziemy. Ja czekam na klipa, którego ktoś wyśle. Ja chcę to zobaczyć.
Wszystko na nagraniu zobaczysz. Tam będzie trzeba dać muzyczkę tylko jakąś z tego. Filmu akcji.
A.
Piraci z Karaibów, ty.
Tego. Fast and Furious.
<laughs> Ktoś tam na kłódce łazi.
Zacięta walka, nie?
Aha, ktoś na pewno to jest ten schizofrenik z I T D.
To się źle skończy.
Z wczoraj.
O ty! Jest, jest ten! Jest klip! Jest klip!
Uważaj, uważaj, uważaj. Nie zajeżdżaj mi.
Czekaj, ja tu w lewo zjadę.
A, a też w lewo.
Gdzie jest klip? Ej, gdzie jest klip?
Czekaj. Na screeny z R P, chyba.
Nie ma.
O! Jest! Jest, jest!
Jest czy nie ma?
trzydziesta szósta sekunda.
Ale to się trzęsie.
Aha. dwudziesta sekunda mówisz.
trzydziesta szósta.
Aha, trzydziesta szósta.
Muszę sobie to pobrać.
<clears throat>
Jest, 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 jest!
Aż tak?
Tak, aż tak, aż tak. Jakie to jest cudowne.
A ja przyjechałem tutaj śmieciarką po Astrę.
Što? Szczurio w Astrze! No, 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 Szczuriti prowadzilo Opelka. Ho, ho, Szczurito Astriotos! Mamma mia!
Nie no, oczywiście Asterka Boże jest mega fajna. Jest, nie wyzywamy jak coś.
Żeby było. Macie drugi zes... No, dobra. Jedziemy tam z powrotem i mówimy, co się stało.
Nie, ja nie jadę, człowieku.
Ej,
Mogę z wami jechać.
a kto nam powie?
Ale to w sumie ty wymusiłeś, nam nic nie zrobią przecież. Ja mam wszystko nagrane.
A poza tym... Ej, zrzucamy wszystko na poła.
Ale ja mam wszystko nagrane, że to przez niego było.
Aha.
Jak oni nam coś zrobią, to od razu człowieku tutaj leci.
Dobra, rejek nie mają. I tyle.
No właśnie, naszych też nie mają. To nie tak, że jedna śmieciarka jeździ tylko.
No lel.
A to nie ja, to nie ja trąbiłem.
Coś jedzie!
O kurwa.
O, bled, o.
To chyba Popoła. Łe!
Tak.
Łe! Łe!
Ej, tłumaczymy się, że odcinek nagrywamy?
Oni cię chyba zatrzymują. No zatrzymaj się! Ej, oni po nas! A dobra, nie.
Coś...
<laughs> Mówiłem ci, że to nie na nas będzie.
A kierunkowskazem włączasz.
Ej, zawracaj tą śmieciarą i jedź pod Outpack.
Jedź.
Chcę to zobaczyć. Niby ładujemy śmieci, dawaj.
To jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę,
Tego się nie spodziewałem.
Ja myślałem, że to już po nas jest.
nie, no to siwy dym. No, idę do domu. Co ty to teraz zrobiłaś? Robimy.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja sobie będę musiał to nagranie obejrzeć. A która to minuta była?
Zebrał.
trzydziesta szósta sekunda na tym klipie.
Poł! Nie, be, nie będziesz miał już prawa jazdy. O nie.
Dobra tam.
Ej, w końcu mi dowód przyjęli.
No przyjęli ci, widziałem.
W końcu.
O ty, lep, lepsze ujęcie znalazłem.
Gdzie?
O, jest, wyścig.
Ale na tablicach ogłoszeń, czy gdzie?
Drag race. Na screeny z R P.
Jest, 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 jest.
Jadę i patrzę w telefon jednocześnie. Nie powtarzajcie tego.
A tak w ogóle, ej, a tak w ogóle to Poł został sklasyfikowany.
Jeżdżę, pojechałem.
Ej, jedziemy, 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 jedziemy.
Ale lagi są.
Nie, to się źle skończy, to się źle skończy, to...
Ej, ale ja mam takie lagi. Krzysiu, zobaczysz to wszystko, nie?
Poleć czołówę, chłop.
Która minuta?
No, nie, w ogóle ten, na screeny z R P to...
Nie, dobra, widzę, poczekaj, widzę, widzę.
Y, o...
Muszę zobaczyć.
O Boże.
Dobra, ja pokażę tutaj widzom.
<laughs>
To jest legenda.
Drugi raz? Ja?
No nie. <clears throat> Chodzi o wyścigi, tak? Ale ta śmieciarka leciała, ty.
A, no.
I widzisz, to Paul był.
Tak się...
To była wina Poła.
No właśnie.
A ja go nie widziałem, człowieku.
Ale my tak, ej! Ale my tak idealnie odbiliśmy. Po nas było. Bo na nagraniu widać, że niby w nas walnął, ale w nas nie walnął.
No.
U nas.
No.
Ale to było mocne. Jednak... Halo?
No to beka.
O człowieku, ale, ale...
Łe!
Ty masz tak przejebane teraz, nie?
Yy, możemy teraz
Dobry den.
Jesteś zatrzymany za tego, za brawurową jazdę i udzielenie pomocy osoby, który, z którą spowodowałeś wypadek, bo przez spowodowywałeś wypadek, wypadek.
pogadać?
Ale jak, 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 ale to nie we mnie wjechali, czyli nie musiałem.
Ucieczka z miejsca zdarzenia.
A policja już była z karetką na miejscu.
Ale ty się... Ja ci pokażę klipa z tego, nie? Ja ci, poka ja ci pokażę, co żeś ugotował.
Ale ja widziałem. Ja, ja to mam, ja to też, na dashcamie w
Patrz.
No i zostawił
Patrz.
Fordzie było.
mnie.
Poka, poka, poka.
Dobra, prawda jest taka, że jesteś zatrzymany za spowodowanie wypadku i za
I za
A to to
brawurową jazdę.
przekraczanie...
widziałem, nie muszę pokazywać.
Zatrzymuję ci w dniu dzisiejszym prawo jazdy. I do widzenia. Nie udzielenie pomocy.
A gdzie odholowywujecie Forda?
To jest bardzo główny zarzut wobec ciebie.
No.
No. Aha, <laughs> to fajnie. O.
Klik.
Dobra, weź, odwróć się przodem do Forda, ręce za siebie.
Czekaj. No, tak?
Ale on jest super nie skuty.
Przodem do Forda. Twarzą do... Aha, dobra. Jeśli jesteś skuty, to do lodówki
No.
Dobra, ładujemy go.
zapraszam tutaj do tyłu.
Dobra.
A gdzie
Na wsadzę.
Ja wiem.
Ja zamykam klapkę.
odholowywujecie Forda?
Jego kap. Wsadziłeś go na parking?
Wiesz, wiesz, wiesz co?
My go możemy zawieźć.
Weź to ogarnij, a ja już na komendę jadę.
Co? Dobra, ale to...
A jak ja będę mógł wykupić to auto?
No będzie wystawione na tym.
Za, za, za mega drogą sobie wykupisz to. A to...
Będzie wystawione na... Normalnie na parkingu policyjnym, tak? Tylko no...
Ale gdzie jest kanał parking policyjny?
Boże, ktoś się bawi sygnałami, nienawidzę takich ludzi.
Ja na sygnałach jadę akurat.
Mi włączyli na chwilę. Dobra, yy...
Gdzie jest kanał...
<laughs>
Po... y, A dobra, nieważne. Gdzie jest kanał z tymi? Z odholowanymi?
No właśnie nie wiem, ale zaraz coś się ogarnie.
Yeah. <laughs> Na złomowisko, w sensie...
Tak się wyjebał.
No tak, tak, tak. To jak tam chcesz, nie?
Nie, no nie.
<laughs> No właśnie. No właśnie.
Może w ogóle je zostawić i nie dotykać.
Tak, tak.
O, najlepiej by było. Dla mnie. Nie wiem jak tam dla was.
Ale to akcja z tą karetką, to mocną ktoś tam zrobił. Wymówę ty.
To pół zrobił. No to pół. Bo on spowodował wypadek, że w, w którym uczestniczyła karetka, która jechała za mną też.
Kurde, gdzie paczka? Gdzie jakaś paczka?
Ty, a wy widzieliście tą śmieciarkę, jak tam odbiła? Jakiś driver mocny musiał być chyba, rajdowiec.
No.
No jest na screenach gości, nawet jest mój klip.
Ty, ale jak on odbił pi- perfekcyjnie tą śmieciarkę.
Żeście wywinęli orła, żeście wywinęli.
Gdyby nie odbił, to by była jeszcze większa katastrofa.
Żeście orła wywinęli tam.
To chyba jakiś driver musiał być z Wrocławia.
Aha. <laughs> Przygotowany śmieciarz.
No tak.
Ja, chyba ta. Coś w tym jest. Widziałem pasterkę robił.
Zamknij.
Nie no. No i chuj. Auto odholowane. A czyli czekaj, bo, bo mi tam kiedyś E trzydzieści cztery odholowywaliście, to też nie ma go na parkingu policyjnym?
Wiesz co, zaraz.
No, no też właśnie.
Ale nie musi, bo wtedy jeszcze kanału nie było.
Mm. No nie wiem, Krzysiek teraz robi <laughs> chyba, więc...
Jesteś ugotowany, nie? Jesteś po prostu, to, to jest szczyt ugotowania.
Myślałem szczerze, Paul, że będziesz uciekać. <laughs> Byłem na to
Nie.
Właśnie, bo ja myślałam, bo ty
psychicznie gotowy.
Nie tym autem bynajmniej, nie tym autem, nie tym autem.
uciekałeś, nie? A my...
<laughs>
Nie? My tego, my się zajmujemy tam, ja mówię, dobra, ja mówię...
I człowieku, oddam ci to auto, jak przejedzie, jak sk-, przy stówie skręcisz i się nie wywalisz.
Ale czaisz, nie? Nie, ja mówię, dobra, idę po jeszcze jeden radywóz, nie pędzę.
No właśnie wiem, że jedziesz tam wy-, wy-,
Ja widzę, że ty jesteś zakręcona w buspasie, nie?
O parking policyjny.
Ja widzę cię i ty, ja mówię, nie no, ucieka chyba przede mną, nie? Ty zjeżdżasz spokojnie. I wiesz, ja od razu myślałam, że ty zacząłeś przede mną uciekać, to znowu
A ja nie widziałem tej karetki, to jest najlepsze.
nie widziałem.
I to nie ja spowodowałem wypadku, tylko w sumie śmieciarze.
wy-, tyle razy widziałem, jak tylko ciśniesz, e, po buspasie i nagle cię miota.
Co tam mówisz, Paul? Co tam mówisz, Paul?
No właśnie.
Tego trakiem przyjechałeś w całym buspasie.
Ale to nie ja spowodowałem wypadek, tylko y, nie, nieumiejętność pana Krzysia w jeździe karetką.
Coś w tym jest.
Nie,
Bo da,
Ale on...
Krzysiu, Krzysiu się specjalnie wpierdala.
ja, ja odbiłem, ja odbiłem.
Krzysiu się
No właśnie.
Ej, res, res, weź res, areszt,
specjalnie wpierdala.
A, respię, respię,
res, areszt.
Dobra, co on robi tą tę szóstką?
respię, respię, respię.
Psychopata. Kolejny jakiś schizofrenik.
Ty jedziesz pod prąd.
Bo, a widzisz, jak on jedzie? On w ogóle bez opony jeździ.
Ja, ej, ale... <laughs> Biedacka komenda. Ej, ale to nie ja, no to jest to Krzysiu ewidentnie wtedy.
Dobra, co wy na to, żeby komenda była respiona ta, co miała być ta workshopa?
Dobra, do celi, do celi, do góry.
Kurde, ale paka.
Na ziomeczkach.
Jak reworkujesz na jeden siedem i zrobisz ją tak ładniej, to spoko.
Dobra, yy, tego.
A nie chcecie jej po prostu.
Głową do ściany.
Ja jej nie lubię, kurwa, jebać.
O, chodź, chodź inny kanał, chodź inny kanał tu.
Nie chce mi się, dobra, gada. No i chuj, se poszedł.
Oj, oj.
Bo ukło.
Ja uważam, że mogliśmy tu zostać, nie?
No to ja zostaję, weźcie go tam przerzućcie czy coś.
Odholowujemy tę szóstkę.
Forda byście odholowywali, a nie.
Dobra, jedziemy po Forda.
Ej, no Forda mi ktoś rozwalił.
Tak, teraz twarzą do ściany.
A na cholerę.
Twarzą do ściany, raz.
Dobra tam. Tu nic nie znajdujesz.
Nie, czekaj.
A, dobra.
Czyli, że jak się obrócisz, to będzie to potraktowane jako napad na funkcjonariusza policji oficjalnie.
Ej, bo my nie wyjedziemy. My nie wyjedziemy tą ciężarką.
Dobra, Shadow, y, daj to mi.
Okay.
A nie, dobra, wyjadę, wyjadę, spokojnie, luźno. Patrzę, z zamkniętymi oczami.
Kurde, nie.
Będę co znajduję?
Łe.
No co znajduję? Dobra.
Mówiłem, że nie jest.
Oj, oj.
Posiedzisz sobie tutaj na domku tak z cztery dni, po czterech dniach bierzemy cię, już będzie raczej sprawa w sądzie szybko zrobiona.
A, to już mi się nie zdaje.
Postawimy ci zarzut.
Ez. A ty, bo, bo prawnikiem.
Ale nie, to nie akurat, tu, tu akurat możesz sobie zatrudnić, nie wiem, jakiegoś dla siebie prawnika, ale mówię.
A ja jestem prawnikiem.
E, ale nie możesz, nie możesz sobie, no nie możesz.
No ja za trzy minuty.
Cztery dni siedzisz na dołku teraz, po czterech dniach
O. Dobra, a te cztery dni to tak O, C, A, C i C, czy jak? <clears throat>
tak dwadzieścia, dwadzieścia, może czterdzieści minut, może do, do następnej sesji.
A. Jak do następnej sesji czterdzieści minut? To chyba na to jeszcze.
Nie wiem.
Dobra, panowie ze śmieciarki, nie róbcie psychozy. Tutaj.
Czego?
Tą śmieciarką. Znaczy, bo z tym Fordem.
Gdzie jest parking policyjny?
Dobra.
No dobra.
Padam L.
Zbieramy tylko śmieci musimy.
O!
Rekrucie.
O kurde. A, dziesięć tysięcy. O kurde.
No tak.
Dobra.
Optymalnie.
Dobra tam.
No i brawo.
Dobra.
Kierujesz, że wszystkich...
Może, to, może tak być, może tak być, może tak być. Ja się potem do, do, jednej, do jednego szczegółu dowalę, ale to już mniejsza z tym.
Ue. Ja się też dowalę do jednego szczegółu. <laughs>
Co, gdzie ty masz koło?
A wiesz co?
Redson.
Sobie jedzie po drodze.
Kuźwa mać. Co tu robi koło?
Shadow.
I czemu to się rozpadło?
Czemu śmieciara się rozpada?
What the fuck?
Ej, dobra, to jest błąd gry. To jest błąd gry. Oficjalnie. Mam to wszystko nagrane.
Shadow. Shadow, Shadow.
Zaraz, zaraz zobaczę to.
Shadow.
Zaraz piszę do Krzysia o optymalizację.
<laughs>
Jeszcze więcej działek po trzy tysiące brików. Nie za mało. Nikt nie jedzie z nami? Nie. No i znowu ten schizofrenik stoi na tej... Czemu on kamery wyciąga, skoro ona laguje? Nie, dobra, ja zaraz sprawdzę.
Myśmy...
Ja bym go rozjechał.
Weźmy może go do tyłu, pakujmy.
Ej, zrobię...
Tak.
Ale lagi. Weź to może mu powiedzieć, że kamerę schował.
Oni to głuchy są.
Kurna, o jest to szósta.
Jedziemy w odwiedziny do kolegi.
Też
Kurde, ale tu jest wygodniej niż kurde u mnie w Fordzie, szczerze.
Aż tak?
No. Chociaż łóżko jest.
To chyba znak.
Racan, weź zobacz ticketa, y, to co ja zrobiłem, tam ci Abi spingował.
To jest jakiś żart po prostu.
Nie pingował mnie nigdzie.
Ej, a może, może Krzysiu wyjść na nocę?
Y- Ja nie wiem.
Nie, bo znowu reklamy o suplementach diety będą lecieć.
No ja cię spinguję, Redson, okej?
O, gdzie ty siedzisz?
Yy, no w więzieniu.
Dobra, chodź, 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 idziemy się
Masz, Redson.
A sprawdziłeś se, czy ci to pasuje?
pożegnać.
Shadow, proszę cię.
No, y, jeśli pozwolisz, to zrespię, dobra?
Znowu z P V, oni są...
Sprawdź, czy ci pasuje.
No już
Tylko pożegnaj się, bo zaraz
A.
sprawdzam, już sprawdzam.
kamerką jestem na tobie, no pożegnaj się, po...
Już zrespię na szybko na, na przymiarę.
No to, to do widzenia, ale ja tu wrócę jeszcze za kilka minut.
A, tak, a dobra, teraz czekaj. Łe. Teraz my się tu pożegnamy przed komendą P D W. Albo poczekaj, tu są te...
Uwolnić bonusa.
O, tu chodź, tu chodź, tu, tu są. Tu są napisy.
Gdzie? Aha.
Łe,
<laughs>
Dobra, Redson jest G, to jest G.
nie, poczekaj, nie, obok, nie, nie obok tego napisu. <laughs> Tylko zmień miejsce.
<laughs>
Ale lagi są.
Jest G ta działka Redson.
Dobra, no pożegnajmy się. Żegnam serdecznie. Pozdrawiam Krzysia i Paul.
Nara. Pozdrawiam i wszystkich.
To.
Pozdrawiamy Paul, P D W.
No, tak, bardzo pozdrawiamy Paul, który siedzi w więzieniu za to, że nie zobaczył y, karetki i nieudolnie się w nią...
A.
Znaczy udolnie się w nią wpierdolił.
Nie, ja w nią nie wjechałem nadal.
Ta i, i, po, i pozdrawiamy miłych policjantów. Elo.
<laughs>